To dodatkowy materiał Plan Skan Plus z kulis powstania materiału dla Politechniki Gdańskiej. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zajrzyjcie w linki poniżej. Za chwilę zobaczymy sobie trzy rzeczy naraz. Narysowany przed planem storyboard, nagrany na nasze potrzeby animatik i oczywiście finalną wersję spotu. Sami zobaczycie, jak czasem zmieniło nam się podejście do shotów, gdy już wylądowaliśmy na planie filmowym. Miłego oglądania, miłego porównania. Lecimy.
Tworzysz produkt, który zmieni świat? Masz już prototyp? Pokaż, jak to działa.
Brawo!
Potrzebujesz pomocy, co? Spróbuj jeszcze raz. Tym razem z portalem Most Wiedzy. Znasz to miejsce? Czas je poznać. Politechnika Gdańska od lat rozwija ważne projekty badawcze. Komunikację za pomocą oczu, ekologiczny lek na osteoporozę, biodegradowalne sztućce i wiele, wiele innych. Pomożemy również Tobie szybko, rzetelnie i skutecznie. Dostaniesz dostęp do eksperckiej wiedzy, nowoczesnych technologii i infrastruktury badawczej. Dokładnie przeanalizujemy, zidentyfikujemy i wspólnie rozwiążemy Twój problem. A gdy wszystko będzie działać jak należy, wesprzemy promocję Twojego produktu. A Ty w końcu zmienisz świat.